Siemano koniaro i koniarzu, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak wspierać mój kanał oraz jak założyć konto paysafecard, dzięki któremu będziecie mogli wspierać mój kanał bez posiadania jakiejkolwiek karty kredytowej, debetowej oraz konta bankowego. Przy okazji pokażę Wam, jak w ogóle używać kodu paysafecard, ponieważ dużo osób się o to pytało u mnie na live'ach często oraz w komentarzach, więc stwierdziłam, że zrobię Wam taki filmik poradnikowy. Chciałam jeszcze podkreślić, że ten filmik to nie jest żadna reklama paysafecard, ja nie dostałam za to żadnych pieniędzy. Ten filmik powstał w celu pokazania Wam innego sposobu wspierania mojego kanału. No i jesteśmy na moim drugim koncie, bo ciekawostka, swojego konta nie można wspierać, więc chciałam Wam po prostu na potrzebę tego filmiku musiałam się przelogować na moje drugie konto, bo robiłam kiedyś edity, no i dzięki temu Wam pokażę. Oczywiście jesteśmy na moim kanale teraz i mamy przycisk obok subskrypcji, który subskrybuję i oczywiście pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek. Klikamy wesprzyj. Powinien być taki przycisk tutaj wesprzyj. Ja mam akurat ciemny motyw YouTube'a, wy możecie mieć biały, ale ten przycisk powinien tu być widoczny. Jeśli nie macie tego przycisku wesprzyj, to albo jesteście na telefonach i czasem na telefonach to nie wyskakuje, albo po prostu macie kontrolę rodzicielską włączone, więc y, klikamy wesprzyj i tutaj mamy różne poziomy. Ja wam pokażę na przykładzie tego pierwszego poziomu. Jak rozwiniemy tutaj naszą strzałkę, mamy do wyboru albo właśnie kartę, albo kartę debetową, bla bla bla, no i mamy dodaj paysafecard. Ale oczywiście zanim dodamy ten paysafecard, musimy mieć w przypadku YouTube'a, akurat niestety w przypadku wspierania, z tego co widzę, to jeśli chodzi o stricte wspieranie kanału na YouTube, to trzeba mieć konto na paysafecard i już wam pokazuję, jak to zrobić. Otworzyłam sobie inną kartę i tutaj mamy stronę paysafecard, jest to w w w kropka paysafecard kropka com ukośnik pl myślnik pl. Oczywiście link do tej stronki będziecie mieli w opisie filmu. No i klikamy rejestracja. Przekieruje nas do załóż konto paysafecard i pokazuje nam, że mamy tutaj siedem kroków do zrobienia. No i zaczynamy. Mamy oczywiście Polska, jak jesteście z Polski, no to nie zmieniajcie tego. Klikamy dalej i wpisujemy sobie adres e-mail oraz hasło. Tutaj wymyślacie sobie hasło, znaczy adres e-mail musi być wasz, ponieważ no będziecie musieli zaakceptować później na tym mailu to konto. E-mail musicie wpisać starannie i dokładnie, żeby móc później to zaakceptować. Mamy tutaj różne wymagania, jeśli chodzi o hasło, więc weźcie sobie to pod uwagę, że przynajmniej musi być osiem znaków, wielkie lub małe litery muszą być, cyfry lub znaki specjalne i nie można stosować adresu e-mail w haśle. Gdy spełnimy wszystkie te wymagania, hasło powinno być zaakceptowane. Klikamy dalej, weryfikacja adresu e-mail. Nie zamykaj tej zakładki, powróć do tej zakładki po kliknięciu przycisku maila. Czyli nie zamykamy teraz tej karty, otwieramy nową kartę i wchodzimy na naszego maila, żeby zaakceptować właśnie nasze konto. I jak widzicie, dostałam wiadomość od paysafecard. Dosłownie przyszło mi to w sekundę, więc powinno to być od razu, ale w razie czego możecie kliknąć tutaj y, ponownie wysłanie e-maila, jeśli byście tego nie mieli, i pamiętajcie, żeby sprawdzić folder spam, bo tam czasem takie wiadomości mogą wylądować. No i mamy po prostu w tej wiadomości potwierdź adres e-mail. Wystarczy Tylko i wyłącznie w to kliknąć i adres e-mail został zweryfikowany, możesz zamknąć tę stronę i kontynuować rejestrację. Zamykamy tą stronę, wchodzimy z powrotem na tą pierwszą stronę paysafecard, mamy trzeci krok już tutaj i jest weryfikacja adresu e-mail za nami, więc klikamy dalej. No i wpisujemy tutaj po prostu swoje dane. Wpisujemy również numer telefonu i numer telefonu jest tak samo ważny jak e-mail, ponieważ będziemy mogli przez to akceptować różne kody albo zaakceptować konto, albo jakbyśmy zapomnieli hasła, to to akurat jest ważne, więc warto, żebyście podali swój numer telefonu. I właśnie teraz na ostatnim punkcie dostajemy kod sześciocyfrowy na S M S a, dlatego tak bardzo ważny był ten dobry numer, ponieważ teraz musimy wejść na telefon i odebrać właśnie ten kod. I od razu ja w S M S-ach mam ten kod, więc go wpiszę. I witamy w paysafecard, jest założone, od razu nas przekierowało na nasze konto. Oczywiście klikamy, że zrozumiałem, bo tutaj są różne informacje odnośnie tego. No i pierwsze, co mamy na naszej stronie, to jest oczywiście wpisywanie kodu. I powinniśmy mieć tutaj y, kod. Zaraz wam w ogóle powiem, skąd zyskać ten kod. No ale mamy to konto i możemy sobie cały czas wpłacać i te pieniądze na przykład będą cały czas tutaj. I nie musimy mieć banku, ponieważ, moi drodzy, idziemy do sklepu jakiegokolwiek. W większości sklepach jest to dostępne, nawet w takich małych osiedlowych sklepach powinno to być, a w razie czego się po prostu zapytajcie. Na pewno jest to w Żabkach. Idziecie do pani do kasy i kupujecie sobie taki paysafecard na przykład za dwadzieścia złotych, bo z tego co wiem jest za dwadzieścia złotych, za trzydzieści, za pięćdziesiąt, sto, dwieście i później można sobie jakiś abonament chyba też wykupić. No ale mi chodzi o te takie zwyczajne, na przykład za dwadzieścia złotych ja kupiłam i chcę wam pokazać, jak to działa, bo dostajemy taki właśnie paragon. Ja wam tutaj wszystko zabluruję, bo nie wiem, czy tu są jakieś informacje, prawdopodobnie nie chcę, żebyście wiedzieli, skąd to kupiłam. I co jest ważne, w kasie możemy kupić paysafecard tylko za gotówkę, więc wystarczy, że macie gotówkę przy sobie i właśnie możecie kupić. Tylko że to jest ważne, nie możecie kupić PaySafeCarda za dwadzieścia pięć złotych, za piętnaście, tylko najniższa się zaczyna od dwudziestu, później kolejny poziom mamy trzydzieści, później pięćdziesiąt, sto i dwieście z tego co wiem, a najwyżej wam się tutaj właśnie wyświetla. No i mamy kod, szesnastocyfrowy kod paysafecard, to jest nasz kod, który musimy tutaj właśnie wpisać lub gdy kupujemy jakieś inne rzeczy w jakichś grach. Oczywiście ja wam dzisiaj pokażę, jak kupić na przykład Starcoin za PaySafeCarda, tylko z kodem, nie musicie wtedy zakładać żadnego konta paysafecard. No i mamy tutaj mniej więcej w połowie kartki jest takie coś jak PIN, bo mamy tutaj różne informacje jak numer seryjny, wartość, to trochę jest jak taki zwyczajny paragon, no ale mamy tutaj PIN i ten PIN, nie N I P, tylko PIN jest bardzo ważny, on ma szesnaście cyfr i musimy tutaj ten szesnastocyfrowy kod dobrze wpisać. Więc jeśli wam nie zadziała, to prawdopodobnie zrobiliście jakiś błąd i musicie go wpisać jeszcze raz, więc uważnie wpisujemy teraz kod. Jak mamy kod, to oczywiście y, mamy tutaj wartość kuponu, już nam się pokazuje, że jest dwadzieścia złotych i właśnie taką kwotę kupiłam w sklepie, więc klikamy plusik i automatycznie na naszym saldzie mamy dwadzieścia złotych. I co ciekawe, wyświetliło mi się, że maksymalna kwota do ładowania to dziewięćset osiemdziesiąt złotych, czyli konto paysafecard jest ograniczone, możemy maksymalnie je doładować do tysiąca złotych.
I oczywiście wpisując sobie te kody, będziemy mieć na tym saldzie. I z tego co wiem, to te pieniądze na paysafecard są bezterminowe, one po prostu cały czas tutaj będą, dopóki ich nie zużyjemy. I w momencie jak wpisujemy na przykład kod na powiedzmy sto Star Coins, to nam pobierze tylko tam te sześć ileś złotych. Reszta z tych pieniędzy, z tych dwudziestu w tym przykładzie, zostanie po prostu na naszym koncie i będziemy mogli je użyć na przykład na Robuxy, na cokolwiek innego, gdzie się da kupić po prostu za paysafecard, więc po prostu te pieniądze się nie stracą, jeśli nie zużyjemy ich wszystkich. No i mamy te nasze dwadzieścia złotych, dzięki temu jak już mamy konto, możemy wrócić do mojego kanału i tak jak wam pokazywałam, klikamy wesprzyj, klikamy tutaj właśnie wybieramy dodaj paysafecard, klikamy tutaj kup i najczęściej jak pierwszy raz klikniemy kup, to nas jeszcze nie przeniesie do tej strony PaySafeCarda, tylko musimy znowu jeszcze raz kliknąć kup i wtedy nam się otworzy okienko i tutaj właśnie wpisujemy adres e-mail, nazwa użytkownika. W moim przypadku jest to adres e-mail, który używaliśmy do rejestracji właśnie, no i hasło, które też ustawialiśmy przy rejestracji. Klikamy połącz, no i mamy weryfikacja dwuetapowa, aktywacja na smartfonie, mamy tutaj różne rzeczy, właśnie możemy również na telefon pobrać aplikację paysafecard. Należy wtedy zalogować się do aplikacji i łatwiej jest to potwierdzić, ale można też to potwierdzić przez telefon. Klikamy oczywiście to, że przez telefon możemy potwierdzić. Ja powinnam dostać w tym momencie kod, właśnie go dostałam. Wysłało mi kod uwierzytelniający moje konto właśnie paysafecard i wpisujemy tutaj właśnie ten kod. Jest to sześciocyfrowy kod. Klikamy potwierdź. No i dzięki temu jesteśmy już wspierającym na pierwszym poziomie i oczywiście y, ta, to wspieranie będzie nam się co miesiąc odnawiać, ale jeśli nam zabraknie po prostu pieniędzy na tym PaySafeCardzie, to już nie będzie nam pobierać, nie będzie nam na minusie zabierać oraz w każdym momencie możemy zrezygnować, czyli na przykład jak ja sobie już tutaj zrobiłam wspieranie, więc zobaczę sobie, jakie mam bonusy przy okazji. Tutaj są wszystkie zapisy live'ów dla wspierających, wszystkie informacje tajne dla wspierających, więc wam już tutaj nie będę dalej pokazywać. No i teraz sobie odświeżmy nasze konto paysafecard i zobaczmy, ile nam zostało. Zostało nam dokładnie dwanaście złotych i jeden grosz, czyli pobrało nam tyle za wspieranie, ile powinno. No i tę resztę dwanaście złotych możemy sobie na przykład użyć do czegoś innego. Ja sobie w tym celu pokażę wam, jak kupić Star Coinsy po prostu dzięki temu. Więc jesteśmy już na Star Stable, mamy nasze konto. Tutaj możemy kliknąć Shop i mamy nasze Star Coinsy. Wybieramy, ile chcemy Star Coinsów. No ja mam dwanaście złotych, więc na trzysta Star Coins mi nie starczy, ale starczy mi na przykład na dwieście Star Coins. Klikamy wybierz. No i do wyboru mamy różne rzeczy, jeśli chodzi o Star Stable. No i mamy oczywiście nasze paysafecard. Wybieramy oczywiście paysafecard i tutaj nie musicie w ogóle zakładać konta paysafecard. Wystarczy, że pójdziecie do sklepu, tak jak wam powiedziałam, z gotówką. Powiecie pani, że chcecie kupić PaySafeCarda za tyle i tyle złotych. Pani wam da ten kod, który wam mówiłam i to jest ważne, to jest PIN i wpisujemy tutaj właśnie ten szesnastocyfrowy PIN. I w przypadku jak ja dodałam już ten kod na konto, to tutaj nie mam trochę możliwości użyć jeszcze raz tego kodu, więc tylko jeśli użyjecie tego kodu, nie wpłacając go na konto, to wam to zadziała, a w takim wypadku jak ja mam już założone konto, to właśnie muszę to zrobić teraz przez konto. I tutaj mamy taką opcję jak płatność za pomocą konta paysafecard. Więc oczywiście ja wybieram tą opcję i znowu się tutaj po prostu loginem i hasłem logujemy, ale tak jak mówię, w przypadku Starcoinsów nie musimy w ogóle zakładać tego konta paysafecard, to co wam pokazywałam. Wystarczy tylko ten szesnastocyfrowy kod, żeby go nie podać, po prostu nie połączyć z kontem, to on będzie normalnie działał. Więc wpisujemy sobie standardowo adres i hasło, logowanie i klikamy płatność. Właśnie nam zaakceptowało i nas przeniosło z powrotem na stronę Star Stable. Jak widzicie, jest napisane gratulacje, baw się dobrze, korzystając ze swoich Starcoins. Więc y, super, ogólnie nam się wszystko już udało i tak to by wyglądało. Ogólnie jeśli chodzi o płacenie PaySafeCardem na różnych stronach, to tak to powinno wyglądać. Z tego co wiem, właśnie Robuxy też można tak kupować, na Fortnite chyba też można kupować różne rzeczy. Tak czy siak sprawdzajcie zawsze, czy jest opcja po prostu zapłaty PaySafeCardem, bo to jest bardzo łatwe, nie trzeba mieć konta bankowego ani karty. I teraz pokażę wam, jak po prostu zrezygnować ze wspierania, ponieważ może ktoś wspierać miesiąc i później zrezygnować, więc jak ja już kupiłam, to to mi się już nie anuluje, ale mogę anulować, żeby po prostu na kolejny miesiąc mi się to nie pobrało, więc y, jeśli chcę wspierać tylko na miesiąc, w tym momencie wchodzimy na mój kanał, klikamy tutaj wspieranie w zakładki, swoją drogą mamy tutaj też różne zakładki jak playlisty, na żywo, shorts i tak dalej, więc klikamy wspieranie i tutaj mamy informację, od kiedy wspierasz kanał. No ja od zeru dni, bo dopiero co zaczęłam. I tutaj mamy takie koło zębate, zarządzaj wspieraniem, no i mamy zmień poziom, możemy też zmienić poziom, no i mamy na końcu zakończ wspieranie i dostęp do bonusów. Oczywiście klikamy to i możemy wtedy anulować. I jest informacja, będziemy za tobą tęsknić, szkoda, że się nie udało, jeśli teraz zrezygnujesz ze wspierania, dostęp do bonusów dla wspierającego zachowasz do piętnastego lutego, więc jest nawet właśnie informacja, do kiedy się to anuluje i dokładnie jest miesiąc, ponieważ no miesiąc nawet jeden dzień, bo ja to czternastego nagrywam, więc klikamy anuluj wspieranie i dzięki temu nie obciążymy cię ponownie. Kanał Flatter żegna cię z żalem, ale zawsze możesz wrócić. I to jest właśnie fajne, że zawsze możesz sobie wrócić, kiedy będziesz miał na przykład na tym koncie wtedy pieniądze i kiedy sobie doładujesz, nie musisz tego doładowywać, jeśli nie chcesz, bo możesz zawsze wrócić, możesz zawsze anulować. Klikamy OK i dzięki temu mamy wspieranie tylko na miesiąc i już za miesiąc nam się to nie odnowi. Więc mam nadzieję, że był to dla Was pomocny film i trochę Wam wyjaśniłam, bo dużo osób się właśnie o to pytało. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał oraz zapraszam właśnie do wspierania. Ja Wam dziękuję za oglądanie i oczywiście jak zawsze przesyłam Wam gorące pozdrowienia.